Patrząc na układ, w tamtą stronę leci dołączenie do dwóch torów linii do Zgorzelca. Zgorzelca. O, już R P jeden. Tak, i z tej strony widać zachw-, tą bocznicę do tych zakładów chemicznych. Widać, że zachwaszczone, czyli nic nie jeździ. I koziołek oporowy kończący e, tą bocznicę. Okej, okay, tam jest ta linia nasza do Jelcza. A ja idę dalej w dół tego płotu. Bocznica jest dosyć rozległa, duża. Do czterdziestego piątego roku na terenach jednego zakładu było. Po czterdziestym piątym roku poszła drobnica te, na tych terenach. Jak widać, kawałki dalej tej trasy kolejowej, bocznicy kolejowej są już e, na terenie Rafluka roz, e, wyjęte. Jeszcze tak gdzieś z okolicach dwa tysiące ósmego, siódmego roku, dwa tysiące siedemnastego były.